Dzisiaj ścinamy Adriankowi włosy. Adrianek bardzo nie lubi, jak mu się dotyka włosów. Nawet czesać sobie nie pozwala, no ale nieraz trzeba przeczesać. Póki co, spokojnie. Zawsze chodziliśmy do pani Ani fryzjerki, naszej, naszej kochanej pani Ani. Ale póki co musimy radzić sobie sami. Adrianek, robimy irokeza? Hello? Hello? Aduniu, pokaż się. Pokaż się. Jest dobrze, jest dobrze. Powolutku, nie spieszymy się. O, ważne, że po trochę schodzą włosy. Bo już miał taką szopę, a on ma bardzo gęste włosy. Tak się zastanawiamy, czy czasem nie zapuścić mu włosy, bo i tak siedzi w domu i jakiejś dziewczynce, która choruje na, na raka, oddać włosy. Adrian ma naturalne. Tylko czy ona by chciała nosić rude włoski? Tego nie wiemy. Bo to byłby dobry pomysł. Ale coś za coś. Adrianek musiałby się trochę pomęczyć, żeby w długich włosach.